Lecz uwierz mi, czas szybko zleci nam. Tych kilka lat nie zmieni nas.
Jestem tu zaledwie chwilę, skarbie.
Do tej pory musical Bonnie and Clyde prezentowany był w 8 krajach na całym świecie. Za sprawą Teatru Muzycznego Adria w Koszalinie i kupionej broadwayowskiej licencji będzie można go zobaczyć również w Polsce. Na scenie zobaczymy 20 artystów wybranych z 60 osób w czasie castingów. Próby trwają od kilku tygodni.
Myślę, że ten musical będzie zaskakiwał tym, że jest bardzo dynamiczny, bardzo dużo się dzieje, jest bardzo dużo piosenek i myślę, że to wszystko, jak już połączymy ze sobą, że to tak już dogramy co do ostatniego procencika, to myślę, że to będzie naprawdę fajne widowisko.
Łączymy piosenki ze scenami i no, nie jest to łatwe zadanie, ponieważ tutaj, tak jak tutaj Kacper wspomniał, jest wszystko na żywo, także tutaj najmniejsza gdzieś tam najmniejsza potyczka gdzieś tam, czy z naszej strony, czy ze strony muzyków, to powoduje, że gdzieś tam musimy robić to jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, więc pracy jest dużo, ale jesteśmy, mamy dobry czas, także na pewno wszystko będzie dobrze i efekty będą bardzo zadowalające.
Piosenki będą tym razem przetłumaczone na język polski, do tego muzyka na żywo i klimat nawiązujący do lat 20. i 30. Za przygotowanie wokalne odpowiada Dorota Helbig-Słobodzian.
Zdolni wokaliści są niesamowicie i muszę powiedzieć, że możemy sięgać nawet broadwayowskich, że tak powiem, wykonań i pracować nad tymi partiami trudniejszymi. To znaczy chodzi mi o to, że nie musimy trzymać się stricte zapisu nutowego, tylko na próbach słuchamy też wykonań broadwayowskich, ponieważ na przykład partie wokalu męskiego są bardzo wysoko, nawet nie napisane w zapisie nutowym, ale są to partie wysokie.
Te wysokie wokale męskie to m.in. głosy Łukasza Walczaka i Ringo Todorovica. Dwóch aktorów zostało obsadzonych w roli Clyde'a.
Tu raz ostatni, mam dosyć już. To koniec twój.
Clyde jest przede wszystkim <laughs> bardzo porywczy. Jest też swego rodzaju dzieckiem w ciele dorosłego mężczyzny. Bardzo lubi samochody. Kocha je <laughs> tak naprawdę.
Właśnie czasem mówi, że gdyby nie Bonnie, to tak naprawdę kochałby tylko samochody.
Złożona postać i trudne zadanie dla aktora do odtworzenia tak naprawdę całej jego historii. Ten musical jest taki, że tak naprawdę dużo się wycina z takich smaczków z Clyde'a, takiego prawdziwego. Natomiast wiadomo, na potrzeby musicalu, fajnych piosenek skocznych, nie ma co bardzo mocno psychologizować postaci. No i on niestety troszeczkę będzie taki przyjemniejszy, lżejszy. Romantyk, młody, namiętny, lubi szybką jazdę.
Natomiast w roli Bonnie będzie można usłyszeć Dianę Gliniecką lub Aleksandrę Daukszewicz.
Pracy czeka nas jeszcze sporo. Utwory są napisane bardzo dobrze, ale są też bardzo trudne. I jest to nie lada wyzwanie, ale myślę, że na spokojnie mamy jeszcze trochę czasu i będą dopracowane do perfekcji, <laughs> mogę tak powiedzieć, a dzisiaj też mogli Państwo usłyszeć fragmenty musicalu, fragmenty całej ścieżki dźwiękowej i myślę, że reszta utworów będzie w podobnym stylu, na podobnym poziomie wykonana.
Bonnie jest romantyczką, to na pewno. Marzy o sławie, marzy o tym, żeby stać się w jakiś sposób ważna, a potem jak się zakochuje, to tak naprawdę to też dalej jakby jest dla niej motorem napędowym, ale jednak miłość do Clyde'a jest większym. Nie wyobraża sobie bez niego życia i tak naprawdę wszystko, co robi, to robi z miłości dla niego.
Prapremiera musicalu już 25 września, premiera 26 września. Do grudnia zostanie zagranych 12 spektakli.